Drodzy Państwo, cóż za emocje! Nawet życie by nie napisało tego scenariusza. Ja się cieszę, że tu jesteśmy.
Tak, tak, a żebyś ty wiedział, jakie ostatnio wyprawiałam imieniny Januszowi.
Jakie imieniny? Mnie na nich nie było.
No bardzo dobrze, bo byś wszystko zepsuł. Taką imprezę zorganizowałam, co gdzie se, stań se gdzieś, zorganizowałam, że nawet stara Piciakowa przyszła, ta co miała przedwczoraj pogrzeb, no rozumiesz, wygrzebała się z ziemi, jeszcze miała ziemię w oczach, przyszła i mówi, Naprawdę. Ja mówię, naprawdę, ty tutaj? A ona mówi, no mnie by nie mogło zabraknąć, słuchaj. Jak mnie wystroili, zęby mi wsadzili, jestem. I wzięła, i się bawiła, i tańczyła, i taki obrót, i drugi, i trzeci. Się wzięła, jak się wzięła, się pizła, jak spadła na dzwonnicę, to ze dwa zęby wybiła.
O, ludzie święci.
No i stał się cud. Już nie jest szczerbata.
Ale ja przecież dwa zęby wybiła.
Ale dwa ostatnie.
A Krystyna chociaż biskupa na tę imprezę zaprosiła?
O co ty mnie podejrzewasz?
No.
Ja bym biskupa nie zaprosiła, przecież nasz biskup to jest wspaniały człowiek, to jest taka persona, ja go potraktowałam na sposób szczególny. Ja mu podałam inny adres imprezy.
Gdzie Krystyna wysłała biskupa?
Do papugarni. Żeby se trochę poskrzeczał.